3, 1, start. Witam się Państwa na kolejnym vlogmasie w moim... Jeszcze raz, stop. <laughs> Na kolejnym vlogmasie. Witam, moi drodzy, w kolejnym vlogmasie na moim kanale. Tak, wiem, miał być teraz vlogmas dekorowania stajni, ale przełożymy tego vlogmasa na inny dzień. Mam dla Was niespodziankę, coś się szykuje, coś będą jakieś tam roboty się odbywać u nas w stajni, więc stwierdziłam, że zostawię to też, żeby fajnie nagrać, połączyć ten odcinek. A dzisiaj zajmiemy się robieniem pierniczków dla koni oczywiście, więc będziecie mogli zobaczyć przepis na takie pierniczki i będziemy też zdabiać lukrem pierniczki. Tofik już się tutaj nie chce być. Będziemy zdabiać lukrem pierniczki, a pomogą mi w tym kamerzysta i mój brat Kuba. Oczywiście ja też będę robić i zrobimy taką fajną zabawę. Kto zrobi najładniejszego pierniczka i potem moja mama będzie oceniać, nie wiedząc, czyj to pierniczek. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodoba. Łapki w górę, subskrybujcie kanał i lecimy. Na początek otwieramy kalendarze. Tara, wygląda on tak. Oczywiście próbki, jak zawsze, cynamon, pietruszka. Dla mnie to jest marka numer 1, jeśli chodzi o ciastka dla koni. My dzisiaj zrobimy sobie takie pierniczki swoje. Cóż, nie z przepisu Horse Cookies, ale chciałam Wam pokazać kalendarz dla Hakamady. Hakamada pewnie się ucieszy. Wygląda on tak. Mam w środku jeszcze liścik i jakieś naklejki. O, naklejki, ja jestem fan naklejek. I mamy oczywiście liścik no, z podziękowaniami, tak, od Horse Cookies. Myślę, że możemy otworzyć jedynkę i dwójkę, z racji tego, że jedynki no nie było jeszcze tego kalendarza, więc otworzymy jedynkę, dwójkę i na następnym vlogmasie najwyżej dam Hakamadzie, a resztę otworzymy tutaj dwójeczkę, bo jest 2 grudnia i sobie zjemy od razu. Więc ja się nie mogę doczekać, bo chciałabym strasznie zobaczyć, co jest właśnie, co się kryje pod tymi pudełkami. Szukamy jedynki, ale takowej... A, widzę, dobra, jest jedynka. Tu mamy jedynkę i tu mamy dwójeczkę. Dobra, otwieramy. Pod jedynką mamy... Tam nam takie ciasteczka, chyba marchewkowe, bo widzę marchewkę. Czy to jest dynia? Okej, pod jedynką mamy ciasteczka w kształcie dyni. Wiem, że się wam nie wyostrzy, ale tak wam pokażę, mogę, że zbliżę. Mam tutaj 3 sztuki. Hakamada się ucieszy. Jak jednego zjem, to chyba się nie obrazi. A pod dwójeczką mamy koniczynę. Czterolistną koniczynę. Ej, to chyba tak jest. A co ono ma tutaj na wierzchu? Jakieś siano.
Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, czym to pachnie. Może jakaś marchewka też znowu taka koniczynka. I też trzy sztuki, wow. Myślałam, że to będzie jakieś, wiecie, jedno duże ciasteczko. A tutaj dali takie małe i trzy sztuki. No dobra. Fajnie. I nawet, o kurczę. Słuchajcie, jest skład. Jestem w szoku. Znalazłam karteczkę w środku. I tu pisze, że to jest akurat rumiankowy kwiatek. I oczywiście podany skład. Mamy mój kalendarz, nie mogę się doczekać, jak zawsze. Szukamy dwójki, o, dwójka jest z tej strony. Otwieramy. Co mamy pod dwójką? Najlepsze co może być, czyli kinderek. <laughs> To moja mama za kadru. Dobra, otworzymy kamerzyście, bo kamerzysta operuje tam kamerę. I znowu żelki! No, w szoku.
Wow!
Tym razem nie, te same misie. Także proszę. Proszę bardzo. Dla kamerzysty jest. Lecimy z przepisem, także zapraszam do oglądania. I cyk. Jesteśmy już wszyscy przy stole, przygotowałem, jak widzicie, pierniczki już są upieczone. Mamy też tutaj każdego koloru lukier królewski. Pamiętajcie o tym, że dla koni ciasteczka to jak najmniej tego lukru, żeby, wiecie, no bo to jest jednak cukier. Tak jak ludzie nie powinni jeść dużo, tak samo konie.
Raz w roku.
Mam tutaj takie fartuchy. Ja mam takiego koloru trochę większe, to kupiliśmy w ogóle na szybko. Kamerzysta jest ze mną, mój brat Kuba.
Siema.
<laughs> Nie. Jak zrobił. Ktoś napisał w komentarzach, że jesteśmy jak bliźniacy. No właśnie, <laughs> też to powiedziałam. Kamerzysta niestety się rozchorował, biedny, także wybaczcie mu, że tutaj jest takim trochę tak opatulony, tutaj trzeba go po prostu zagrzać, wesprzeć w tym.
Opatulonym kocykiem. Wesprzeć.
Da radę, specjalnie dla was tutaj jest z nami i będzie robił pierniczki, także łapka w górę dla kamerzysty. Dobra, lecimy, tylko że
Czas start.
ja jestem za niska.
Macie 15 minut na
O!
No to
ozdoby.
Dobra, czas start, tutaj bierzemy i teraz powiedzcie, jakie chcecie ciasteczko.
specjalnie tak siedzę.
Losowe.
Losowe?
Mhm.
Choinkę, nie ten, nie masz jakiegoś? Ja biorę sobie podkowę. Kuba bierz takie. No ci choinkę dam. Dobra, na razie robimy jedno czy kilka? Kilka weźmiemy od razu, nie?
Nie.
Każdy inny wzór sobie przydzielić proszę na talerzyk.
Albo każdy po ten sam, raz, dwa, trzy. Ja mam taki.
No ty. <laughs>
No i jeszcze taki. Po trzy, dobra, na razie robimy po trzy, czas start. Wiem, jak tam lukrować, w jaki sposób. A zobaczymy, jak sobie dadzą radę.
Może patyczek się przyda.
Na razie to sobie po jednej łyżce.
Może patyczek wam się przyda do robienia.
Po jednej łyżce sobie bierzcie, bo tak to wiecie. To jeszcze inni muszą skorzystać.
Jest problem.
Jaki problem?
Za mało jest tego.
Mam to samo.
<laughs> Mu nie leci.
Mam to samo, musiałem dołożyć trochę.
Co jest? Serio?
No.
Bo to są te nowe.
No, jednak mają duży ten tego już.
What? Ja już nie mam lukru. Nice. Lepiej robisz.
Dobra, ja już idę. Pa!
Pa.
Ja bym chciała podglądnąć troszkę.
No nie, bo to nie ma. To jak masz potem sobie kogoś ulubionego weźmiesz i specjalnie jego weźmiesz.
Ja będę...
Się tak ręka trzęsie.
No. Nie trzęsie.
<laughs> Jak to się trzęsie? O, kamerzysta jak już...
Tak specjalnie będzie miał ruchomy wzorek.
No chyba, że góra dół.
No nie widać, pokażemy na koniec, jak nam wyszło. Oczywiście taki lukier musi wyschnąć jeszcze. Kurde, ale tu jest MacGyver.
Miało być, że mało lukru.
No mało lukru, a przepraszam bardzo, ile wydajecie?
No ja na całą powierzchnię dałem.
No to świetnie.
To ja zjem.
Tak, ty zjesz. Dla końskie ciasteczka.
No.
Smacznego.
No ja już skończyłem ciastka. <laughs>
<laughs> Ja też w sumie.
W 5 minut.
Sayonara. Pokażę wam, moi drodzy widzowie, jakie ja ciastko zrobiłam.
A ja nie.
A ty to nie... Tak. Pa, tak wyglądają moje ciastka. Tutaj mamy i mi takiego. Nie wiadomo, co to jest. Mamy też piękną podkowę. O, tak wygląda. I choineczkę. O, mam nadzieję, że wygram ten konkurs. O.
Zobaczymy.
Nie ma niebieskiego.
Kuby choinka, spójrzcie. No wygląda tak samo jak moja, tylko inne kolory. Tutaj w tą stronę, a to nie... Ten się wywalił prawie. Tu jakiś z kosmosu smerf. O, smerf z kosmosu.
Sól.
I gwiazdka też. W sumie nie. Co te znaki znaczą na środku?
Trzy kreski.
Dobra. Ten zestaw odkładamy na razie. I zaraz jeszcze kamerzysta pokaże swój zestaw. I potem mama wybierze swojego jednego faworyta, jedno ciastko. Pomieszamy specjalnie, żeby nie było widać gdzie, na którym talerzu. I sprawdzimy. Skończyłeś już, kamerzysta?
No, twoja mama idzie, nie?
Dobra, to musisz szybko wymieszać. Ocenić, nie? Które jest najładniejsze.
Mhm.
Według ciebie oczywiście.
Mhm. Wszystkie są ładne.
No.
Ciasteczkowe ciasteczka są the best.
<laughs> Okej, dobra, nic nie mówimy.
Gwiazdeczki też świetnie się spisały.
No.
Ale najbardziej podoba mi się chyba jednak jedno tylko mogę wybrać, to
Jedno ciastko musisz wybrać. Tak.
wybieram tą choineczkę.
Dobra, uwaga, pokaż do kamery. Okej, to jest faworyt mojej mamy. Czyja to jest choinka?
Jak myślicie?
Twoja?
No?
To?
No?
<laughs> To kamerzysta wygrał konkurencję w ciastkach.
Tada! No, gratulujemy.
Zostało nam tutaj jeszcze w ogóle tyle ciastek, więc na pewno udekorujemy. Ale to są nasze, o proszę bardzo, tak wyglądają nasze.
Tylko faworyta jeszcze raz, nie?
Tak. A jakbyś drugie miała wybrać?
Żeby każdy...
Dobra, to już tak nie robimy, bo miał być jeden, to jest jeden, nie?
Tak jest, jeden to jeden.
W ogóle kolejną blaszkę i tutaj zrobiłam już kuleczki, bo za dużo by tego lukru było,
Ale taki lejący ten wyszedł lukier naprawdę.
Dlaczego wiatr
więc jeszcze kilka zrobimy z lukrem i potem koniki będą testować, smakować, czy się udało, czy nie. Proszę Państwa, okazało się na nagraniach, że ta kowo choinka, którą mama wybrała, okazała się być moja. Przepraszam bardzo, czyli wygrałam ja konkurs. Ale te choinki w ogóle, ja nie wiem, ja myślałam, że to jakiegoś stworka czy coś, bo te choinki są takie same w moim zdaniem, nie? Tylko one się zmieniają tymi kropeczkami po prostu. I tyle.
Przynajmniej nie kojarzę.
Dobra, moja mama wybrała choinkę, no to okej, no dobra. My także lecimy dalej, bo tutaj jeszcze zostało, nie? Jakieś tutaj renifery, nie renifery. Trzy zrobimy i będzie git.
Nie.
Jeszcze tutaj z mamą dokończyliśmy dekorować ostatnie sztuki tutaj ciasteczek. Jeszcze oczywiście zostawiliśmy koniom, żeby bez lukru miały jakieś tam coś do skubnięcia. Bo jak wiecie, no z tym lukrem to jednak takie jedno ciasteczko dziennie, okej, nic się nie stanie.
Maski.
A teraz wam pokażę, jak właśnie wyglądają wszystkie ciastka. Dajcie znać w komentarzu, które ciastko wam się najbardziej podoba.
Mi nie wiem, szczerze powiem. Na przykład kamerzysty mi się podoba tutaj z nausznikami, łapkami, ten tutaj ciasteczkowy potwór. No i moja podkowa. Moja podkowa też jest naprawdę taka, no przyzwoita. Mam plan na zakończenie, moi drodzy, także jeśli wam się film podobał, to już mówiłam, łapka w górę, a subskrybujcie kanał Tofik. Weź powiedz do kamery, pożegnaj się z widzami, chociaż ty uczestniczyłeś tylko przez pierwsze 5 minut. Nawet nie przez pierwsze 5 minut, przez pierwsze kilka sekund. No cóż, my się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Pa!